Hej kochani, dzisiaj zapraszam Was na tak dziesięć faktów o mnie. Zapraszam. Kochani, słuchajcie, yy, także mm, witam w tagu dziesięć faktów o mnie. Pierwszy fakt to jest to, że urodziłam się w Gdyni o godzinie trzynastej, co w czasie, gdy ja przy... Znaczy w czasie, gdy ja przychodziłam, tak, yy, w, w, w roku. Okej, kochani, a więc pierwszy fakt. Jestem urodzoną gdynianką, co tak naprawdę sprawiło też to, że ludzie twierdzą, że mój kolor oczu, który jest niebieski, wziął się od koloru morza. Czy to jest prawda? Tego nie wiem. Fakt numer dwa. Od drugiego roku życia wychowywałam się z psem, który był zawsze moim największym przyjacielem. Fakt numer trzy. Skończyłam przedszkole wojskowe, podstawówkę, gimnazjum, liceum, a teraz jestem jeszcze w technikum usług kosmetycznych. Także mój przyszły zawód to kosmetyczka. Fakt numer cztery. Jeżeli ktoś mnie dobrze zna, to wie, że lubię mieć własne, długie paznokcie. Co prawda czasami mi się łamią, tak jak na przykład ten środkowy, ale dla mnie to nie ma znaczenia. Fakt numer pięć. Jeżeli ktoś do mnie przychodzi, to wie, że mam zawsze pełno świeczek. Ale nie kupuję tych świeczek yy, w, w jakichś tam sklepach, jak ten, jak te świeczki Candice, coś tam. Nie wiem, jak one się nazywają teraz. Po prostu ja kupuję zwykłe takie wkłady, jak tutaj macie, w tej, tej tutaj lampce. I one mi wystarczają. Lub jeśli nie takie, to wam czekajcie. Pokażę wam coś jeszcze, którą pewnie już też widzieliście w jednym z filmików. Jest to taka oto świeczka.
Yy, fu, fu, która naprawdę cudownie pachnie grejpfrutami, co jest moim ulubionym zapachem od jakiegoś czasu. Także pięć faktów za nami. Zapraszam na kolejne pięć. Więc fakt numer sześć. Jeżeli mnie ktoś znał od samego urodzenia, to wie, wiedział i wie do tej pory, że bardzo lubię ryby. W moim domu było akwarium mieszczące ponad sto rybek. Także one były największym obiektem mojego zainteresowania od najmłodszych dni. Fakt numer siedem. Tak naprawdę o mnie można powiedzieć wiele. Ale ten, kto mnie zna, wie, że niestety czasami jestem leniwa. Ale słuchajcie, kto z nas czasami nie ma leniwych dni? Są tacy przecież. Fakt numer osiem. Zawsze będąc małą dziewczynką lubiłam jeździć samochodem. Nieważne, czy to z tyłu, czy z przodu, z mamą, czy z tatą, czy z dziadkiem, czy z babcią, czy z kimkolwiek. Lubiłam jeździć samochodem. I to, co mi teraz powtarzają, to jest to, że ze mnie jest dobry obserwator. Fakt numer dziewięć. Może to nie jest coś fajnego, ale dla niektórych to jest naprawdę zaskoczenie, bo mnie od samego początku bardzo lubią dzieci. I co też zastanawia trochę moich rodziców, to jest to, że ja mam do dzieci takie podejście, że one potrafią się we mnie jak w obrazek wpatrywać. Ostatnio nawet to y, doświadczyłam, będąc u mojego kolegi. Po prostu cuda się zdarzają na tym świecie. I ostatni fakt, numer dziesięć, jest to, że lubię być tutaj z wami na YouTubie. Lubię oglądać filmiki, lubię tworzyć różne nowe pomysły. I tutaj nie chcę się chwalić, ale mam was już trochę. I dzięki wam tak naprawdę tutaj jestem. Gdyby nie wy, mnie już by dawno nie było. Także, kochani, ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną tutaj, że mogę na was liczyć, że są osoby, które mnie wspierają, które mi pomagają. Tak jak na przykład yy, bardzo serdecznie pozdrawiam Tysię, Naprawdę fajna dziewczyna. Link do niej, do jej kanału dostaniecie na dole w opisie. Gabi, która też mi pomagała. Tomek, który od samego początku dawał mi taką pomoc i tak potrafił mnie rozśmieszyć, że po prostu stwierdziłam, że zostaję tutaj. Łukasz, który też ma swój kanał, do którego też dostaniecie linka na dole, który co prawda gra w gry, ale słuchajcie, chłopak stwierdził, że moje teksty są genialne. No czy to nie jest piękne? I słuchajcie, tylko sorry, nie mówcie mu tego, ale to chyba był jego sposób na podryw. <laughs> Ale okej, no to także kochani, jeżeli filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jest naprawdę fajna motywacja. Zwłaszcza przed świętami. A oprócz łapek w górę, poproszę Was, kochani, o komentarze. Piszcie, ile wlezie. Możecie nawet mi zaspamować skrzynkę. Będę i tak bardzo szczęśliwa. Bo cóż jest fajniejszego niż odpisywanie Wam albo Tobie, Tobie, Tobie i Tobie na wiadomość. Nieważne, czy to będzie tylko jak się masz, ale ważne, żebyś zadał to jedno pytanie od siebie. Także ja Wam, kochani, naprawdę bardzo dziękuję i do zobaczenia w następnych. Pa, pa!